On robi taką po prostu taki efekt takiej tafli na policzku. To chyba o czym świadczy, że jest on wielozadaniowy. Jak widzicie, taką gąbeczkę tutaj na końcu, więc bardzo fajnie sobie można go tutaj wklepać. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Ja się nazywam Natalia i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, o który zawsze jest bardzo dużo pytań na moim Instagramie, a mianowicie o kosmetykach, których używam do makijażu, więc postanowiłam, że podzielimy ten, te filmiki na takie trzy krótsze części, żeby Was po prostu nie zanudzić. Zainteresowanych zapraszam dalej. Więc moi drodzy, lecimy z produktami, których używam do makijażu dziennego i zaczniemy, moi drodzy, od podkładu. Podkład, który od dość długiego czasu mi się bardzo fajnie sprawdza, jest to podkład z Fenty Beauty. Ja mam akurat kolor sto osiemdziesiąt. Jest to podkład, który bardzo fajnie sobie radzi z moją skórą i z różnymi, różnego rodzaju jej humorkami, więc używam go tak naprawdę na co dzień i właśnie teraz, jak jest ten okres jesienno-zimowy, to mam kolor sto osiemdziesiąt. Ten podkład sprawdza się zarówno mi, jak i mojej siostrze do takiego codziennego makijażu, więc to chyba o czym świadczy, że jest on wielozadaniowy, ponieważ ja i moja siostra mamy troszeczkę inne rodzaje skór, a i ja, i ona sobie ten podkład cenimy, cenimy, więc wydaje mi się, że to jest produkt warty przetestowania. Ja go używam codziennie już od paru dobrych miesięcy, ale jeśli macie jakieś wasze perełki, które możecie mi polecić, to wpiszcie w komentarzu, bo ja mimo tego, że mam swoich jakichś tam ulubieńców, to zawsze lubię testować jakieś nowości. Teraz, moi drodzy, przejdziemy do korektorów. Korektor, którego używam na co dzień, jest to korektor ten z N Y X-a, który kupiłam, uwaga, w Rossmannie. Nie wiedziałam w ogóle, że Rossmann ma produkty z N Y X-a, ale chyba od jakiegoś czasu wprowadzili właśnie yy, N Y X-a do swojej, do swojej oferty. Jest to korektor yy, Born, który się nazywa Born to Glow, kolor waniliowy. On bardzo fajnie kryje, więc używam go pod oczy, ale nie pozostaje właśnie w tych takich malutkich, drobnych zmarszczkach i ich nie podkreśla, co jest ważne. Ja już swoje lata mam, <laughs> więc jakieś tam mniejsze lub większe zmarszczki są, więc naprawdę ten korektor jest warty przetestowania. Ja go używam właśnie głównie pod oczy. On ma taką, jak widzicie, taką gąbeczkę tutaj na końcu, więc bardzo fajnie sobie można go tutaj wklepać pod oczami, potem ja to rozklepuję palcem. Drugi korektor, moi drodzy, jest to korektor, który pewnie większość z Was zna. Jest to korektor z Bourjois Healthy Mix. Ja mam kolor pięćdziesiąt jeden. Jest to korektor, który, którego używam, wiecie, jak mam jakieś takie drobne pryszcze czy wypryski, czy jakieś niedoskonałości, to na przykład latem, jak nie chcę robić makijażu całej twarzy, to po prostu ten korektor wklepuję w te takie rzeczy, które po prostu mi przeszkadzają na mojej skórze. I on też bardzo fajnie mi się sprawdza i też od dłuższego czasu go mam i też bardzo często do niego wracam. Po prostu. I ostatni korektor, który Wam pokażę, jest to korektor, który kupiłam, za, ponieważ widziałam u wielu dziewczyn na Instagramie, więc tak na mnie też takie rzeczy i po takie polecajki na Instagramie działają. Jest to korektor z Lovely, dokładnie taki, i on jest już taki, powiedziałabym, dość mocno kryjący, więc to jest tak naprawdę, powiedziałabym, grube działo takie, więc jeśli macie coś naprawdę takiego wielkiego do zakrycia, to ten korektor na pewno, na pewno sobie z tym poradzi i oczywiście go kupiłam w Rossmannie.
I moi drodzy, ostatnia kategoria, którą dzisiaj Wam pokażę, jest, są to rozświetlacze. Zacznę od mojego ulubieńca od wielu, wielu, wielu lat, dlatego mam nadzieję, że wybaczycie mi, że opakowanie już nie wygląda tak dobrze. Jest to rozświetlacz ten w serduszku. Nawet nie potrafię Wam powiedzieć, jaki to jest dokładnie kolor, ale jest to, mm, o, jak widzicie, <laughs> to tylko świadczy o tym, że ja Wam polecam z, ze szczerego serca produkty, ponieważ jest to produkt, którego naprawdę notorycznie używam codziennie do makijażu oka oraz tutaj na kości policzkowe. Mieszam z innymi rozświetlaczami, które zaraz Wam pokażę. I ten rozświetlacz jest bardzo, bardzo fajny. On ma tutaj trzy, trzy kolory i one są takie, powiedziałabym, i chłodne, i cieplejsze, więc wydaje mi się, że produkt naprawdę warto mieć w swojej kosmetyczce. Kolejny rozświetlacz, który chciałabym Wam polecić, który też od dłuższego czasu jest w mojej kosmetyczce, jest to rozświetlacz z Fenty Beauty. Ja mam kolor taki i on też bardzo fajnie mi się sprawdza, ponieważ jest bardzo mały i poręczny, więc mogę go zawsze zabrać ze sobą. A tutaj, jak widzicie, on ma takie malutkie lustereczko i tutaj i ma tutaj dwa kolory, więc też warty przetestowania. Ja mam go obecnie zmieszanego właśnie z tym rozświetlaczem poprzednim, który Wam pokazywałam, tutaj dokładnie na kościach policzkowych oraz delikatnie na powiece, bo ja tam biorę pędzla i po prostu wszystkie te wszystkie rozświetlacze mieszam, bo kocham glow, po prostu kocham glow i uważam, że rozświetlacza nigdy za, nigdy za wiele. I ostatni rozświetlacz na dzisiaj jest to y, nowość w mojej kosmetyczce, którą mam chyba od dwóch tygodni. Jest to rozświetlacz z Nabli i on jest w kolorze Ozone i bardzo fajnie mi się sprawdza, jeśli chodzi o właśnie taki makijaż codzienny, bo on robi taką po prostu taki efekt takiej tafli na policzku, jak tak pada, pada światło czy słońce, to on tak bardzo fajnie odbija te promienie i tak bardzo ładnie się świeci, a ja <laughs> lubię po prostu, jak coś się błyszczy. Ten rozświetlacz kupiłam w Sephorze na jakiejś promocji, więc jego cena też nie była jakaś yy, wysoka, więc jeśli macie ochotę i kochacie glow, to warto, warto sobie ten produkt przetestować. Z tych trzech rozświetlaczy na pewno ten był najtańszy, a później koniec końców chyba ten właśnie w tej promocji wyszedł taniej i najdroż, najdrożej wyszedł mnie właśnie ten rozświetlacz z Fenty Beauty. I to tyle, co dla Was na dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie mi koniecznie znać, klikając łapkę w górę i kliknijcie też subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dajcie mi znać koniecznie, czy chcecie, żebym nagrała dla Was kolejny filmik właśnie z tej serii, takich krótkich pogadanek, polecajek z produktami, których używam do makijażu codziennego. W kolejnym filmiku opowiedziałabym Wam o makijażu właśnie oka, o tym, czego używam do brwi, do rzęs, co mam na powiece, czego używam właśnie do makijażu tutaj, jeśli chodzi o, o brązery czy róże. No i oczywiście powiedziałabym Wam parę słów o makijażu ust, ponieważ o to też mam bardzo wiele pytań o szminki. Więc to by było wszystko na, na dzisiaj. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, tam w relacji wyróżnionych make-up mam moje y, również zapisane, zapisanych parę moich polecajek. A my widzimy się w kolejnym filmiku i do zobaczonka, pa pa!